Witam, z tej strony Manaick, a przed nami Next Car Game. Wydać się wam może, że to nie jest zbyt ciekawy, zbyt interesujący tytuł. Jak można nazwać po prostu grę wyścigową właśnie w ten sposób, ale ten film ma właśnie wam udowodnić, że to nie tytuł tu jest ważny, tylko sama gra, sama jej miodność. Najpierw krótka historia tego, skąd to się bierze. Tutaj w międzyczasie w tle widzicie totalną rozwałkę, czyli to, co będzie kwintesencją tej gry tworzonej przez Bugbear Entertainment. Skąd w ogóle wziął się ten tytuł? Ten tytuł powinniście być zainteresowani niejako, jeżeli lubicie rozwałkę, jeżeli lubicie wyścigi samochodowe z dwóch stron. Pierwsza sprawa to jest taki tytuł, który się pojawił już jakiś czas temu, która niestety seria zeszła na bardzo złą drogę, która się rozwaliła, została zniszczona przez wydawców, a mianowicie Flatout, czyli ostra zabawa w niszczenie samochodów, wyścigi z totalną wolną Amerykanką, gdzie właśnie niszczenie otoczenia, niszczenie samochodów było tym głównym elementem bez krwawej otoczki, jaką serwował nam swego czasu Carmageddon. I ta gra jest jak najbardziej duchowym następcą tej gry, zresztą twórcy mają dużo wspólnego właśnie z tym, co się działo z Flatoutem, ale w tych częściach początkowych, pierwszej, drugiej, niestety w późniejszym elemencie już ktoś inny się tym zajął i seria została rozmieniona na drobne, została zmieszana z błotem. Także to jest Flatout, co możemy poznać po tym, po terenach, które również są podobne, również się niszczą, jak i po samych samochodach, które jak widzicie dość miodnie się rozwalają i w pewnym momencie no trudno już uwierzyć, że to kiedyś jeździło, że to jeszcze może jeździć, jak teraz widzicie na ekranie samochód totalnie wymięty, można powiedzieć. Tak naprawdę nie udało mi się nigdy w tej grze wygrać, dlatego że <laughs> samo rozwalanie samochodu jest tak zabawne, że ten samochód jest już w pewnym momencie niezdolny totalnie do jazdy. Także to jest ta jedna strona. Jedna strona, tutaj już mnie dublują skubańce, to jest ta jedna strona, jeżeli chodzi o tą grę. Natomiast druga strona to jest swego czasu pojawiło się demo technologiczne. Demo technologiczne pokazujące, jak van, jak jakiś SUV zderzają się na jakimś totalnie cybernetycznie przygotowanym terenie, pokazującą model zniszczeń, gdzie karoseria się wgniata tak jak powinna, gdzie resory odpowiednio działają, gdzie dach się wgniata. I to jest właśnie ta druga strona, dlatego że to demo technologiczne pochodzi właśnie od twórców, którzy stoją za Next Car Game, która jest na obecną chwilę we wczesnej wersji alpha. Jest to bodajże numerek 016 i jakieś tam numerki dalej, także to jest naprawdę bardzo wczesna wersja alpha. Tutaj postaram się w tym filmiku Wam pokazać wszystko, co jest dostępne w tej grze. Niestety za dużo tego nie ma. Są to trzy wyścigi, to znaczy dwa wyścigi, jedna dodatkowa trasa, dwa samochody, to wszystko bez problemu zobaczycie. Gra, jak też napisałem tutaj, specjalnie dałem informację na początku odcinka, na początku filmiku, gra jest z racji tego, iż jest we wczesnej wersji alpha, jest bardzo wymagająca. Wynika to też z tego, że wszelkie kawałki karoserii, wszelkie kawałki otoczenia, jakie odpadną, one zostają. Są bardzo uściane niektóre elementy. Tutaj, jak widzicie, teraz przejeżdżamy, samochód gdzieś tam wbity w murek, który też oczywiście się rozpada, tynk odpada, kiedy walniemy i skończyliśmy pierwszy wyścig, wyścig na piachu, na szutrze i druga strona, drugi wyścig już na asfalcie. Jedziemy innym, drugim dostępnym samochodem, który wygląda dość śmiesznie, nie wiem, jakaś wariancja na temat Mini Coopera czy innego małego główienka. Rozwala się równie słodko, równie przyjemnie. Jest to pierwszy mój wyścig tym samochodem i zupełnie nie ogarniałem, jak nim kierować, dlatego że ten model jazdy jest troszeczkę inny. To się zmienia, nie jest to wymagające, nie jest to coś pokroju symulatorów czy chociażby Dirta, ale model jest jak najbardziej przyjemny, na pewno bardziej wymagający niż prosta jazda w arkadówkach typu Need for Speed, mimo iż to też jest jak najbardziej gra arcade'owa. Grę można kupić oczywiście na obecną chwilę w tej wersji alpha, inaczej no teoretycznie mógłbym mieć znajomości i wejść w jej posiadanie. Niestety takich znajomości nie mam, nie mogę się nimi pochwalić. Grę można kupić we wczesnej wersji alpha, na obecną chwilę jest jeszcze chyba promocja pozwalająca kupić za $25. Docelowo cena standardowa to jest $30. O, tu widzicie piękny przykład tego, jak wszystko leży na tym asfalcie, jak wszystko się rozpada i jak ja nie potrafię ogarnąć, że jadę gdzieś, co mnie niestety dość mocno pokarało przez karambol wpadających we mnie pojazdów i samochód już zaczyna coraz mniej przypominać cokolwiek, co powinno się poruszać po drogach. W zasadzie nawet nie jestem pewien, czy na każdą lawetę by wpuścili. Ten samochód już się nim nie jeździ dobrze, już ściąga, już są z tym olbrzymie problemy, ale w końcu no, w takiej grze chodzi o rozwalanie, chodzi o to, żeby ten metal się giął, żeby te wgięcia były. Jedyne, czego brakuje, to troszkę zachowania kierowcy w tym wszystkim. A tutaj schowany Rozwalony do tego stopnia, że za bardzo nie mógł ruszyć, ale teraz tu widzę, przeciwnik nam zaczyna uciekać. My staramy się utrzymać na drodze, potem się skupimy na jego gonieniu. To jest niestety na obecną chwilę przerastające trochę nasze możliwości, ale patrzcie, jak pięknie driftem tutaj próbujemy wziąć. Samochód jedzie chyba szybciej bokiem niż do przodu. Brakuje tego kierowcy, wracając do wątku, który wcześniej poruszyłem. Są momenty, w których samochód jest tak zniszczony, że kierowca w zasadzie no nie miałby szans przeżyć w środku, a my jeszcze jedziemy. Oczywiście samochód można tu rozwalić, można, wtedy pojawia się biały napis wrecked, bez żadnych elementów, bez żadnych dodatkowych efektów, po prostu kamera zaczyna przez chwilę krążyć dookoła samochodu. Widać, że skupiałem się na razie na tym, żeby sam gameplay był, żeby sama gra funkcjonowała. Te wszelkie inne dodatkowe otoczki na razie są jak najbardziej podstawowe, jak najbardziej banalne. Wracając tutaj do samej historii, widzimy też w tej grze nawiązanie do jednego z pierwszych, jeżeli nie pierwszego, jeżeli nie pierwszej gry, pierwszego podejścia branży gamingowej do rozwalania samochodów, a mianowicie Destruction Derby, starą serię, która na PC-tach w zasadzie już bardzo dawno się skończyła, na konsolach jeszcze przez jakiś czas się wychodziła, nie wiem, jaki jest teraz jej status. O, tutaj samochód, który wcześniej walnęliśmy, sobie robi bączki na środku drogi. Mianowicie na dole po lewej stronie macie system zniszczeń, żywcem ściągnięty właśnie z Destruction Derby, czyli 6 punktów, które odpowiednio się niszczą. Tak, tutaj bardzo mi się spodobał ten słupek, po co się przejmować i starać się go ominąć, aż jak tam w ogóle leżał ten samochód? Już nie leży. Dobra. Oczywiście odpowiednie elementy zniszczenia wpływają, im bardziej zniszczone na fizykę jazdy. Oczywiście tak podstawowe rzeczy jak odpadające koła jak najbardziej zdarzyć się tutaj mogą. Co ważne, co też fajne, dlatego że są to zniszczenia wszystko punktowe. Możemy mieć średnio rozwalony samochód, a go rozwalić, zajechać silnik i wtedy kończy się dla nas wyścig. A możemy mieć samochód tak jak teraz, nie przypominający nic, dosłownie nie przypominający nic, jak widzicie, przez chwilę widzieliście przód, no i jechać. To dużo powiedziane, jechać, poruszać się dalej do przodu. Oczywiście tutaj dam wam link w opisie do strony projektu, do strony, na której możecie kupić grę. Gra pojawia się, przypisuje się do konta Steam. Tu widzieliście też pięknie, jak tynk odpadał od ściany, po której się zarysowaliśmy. No po prostu gra jest przepiękna. Ja zaraz już dojadę do mety dość mocno zniszczonym samochodem, lekko mówiąc, jeszcze chyba go wam pokażę przed metą. O właśnie, teraz przejeżdżamy metę, kończę też to nagranie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mniejszą częstotliwością, ale będą się pojawiać filmiki. A teraz zapraszam was na taki bonus na zakończenie, pokazujący ostatni z trybów gry. Ode mnie na dzisiaj tyle. See you all!